Drodzy, pierwsze pytanie. Dlaczego ona już cię nie szanuje? Bo ona widzi, że ty sam siebie nie szanujesz, że zgadzasz się na wszystko, byle tylko mieć święty spokój. I proponuję, żebyś zrobił listę 3 granic, których więcej nie przekroczysz. I powiedz jej to, ale najpierw pokaż to działaniem. A ty masz jakiekolwiek zasady, czy tylko liczysz, że się domyśli, że masz granice? Cześć kochani, witajcie. Witajcie na porannym live'ie. Lecimy z 15 brutalnymi prawdami o poranku. Moi drodzy, pytanie kolejne. Czemu moja partnerka jest złośliwa? Jest złośliwa, bo wie, że może, bo nie stawiasz jej granicy. Możesz powiedzieć spokojnie, że nie zgadzasz się na taki ton i po prostu nie kontynuuj rozmowy, dopóki jej ton się nie zmieni. Daj znać w komentarzu, kiedy ostatnio pokazałeś swojej partnerce, że potrafisz w ogóle postawić granicę, tylko tak wiecie, bez krzyku. Kiedy potrafisz postawić granicę, ale bez krzyku, bez awantury i bez agresji. Dlaczego czuję się jak dzieciak, a nie jak mężczyzna? Pewnie dlatego, że oddałeś jej dowodzenie. I widzisz, oddałeś jej prowadzenie, a później masz pretensje, że ona się rządzi. Dlatego weź odpowiedzialność chociaż za jeden obszar w waszym związku. Jeśli mieszkacie razem, niech to będzie jeden obszar w domu, ale tak wiesz, od początku do końca, bez pytania o zgodę i bez pytania o instrukcji. Hej, hej, witajcie. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie pisać, możecie pytać. Jeżeli nie wiecie, kim jestem, jestem Anna Mazur, prowadzę 2 kanały na TikToku, na YouTubie. Jeden jest skierowany do kobiet, gdzie mówię w sposób łagodny, wyrozumiały dla pań, i drugi kanał Ogarnij się, na którym moje treści kieruję przede wszystkim do mężczyzn w sposób bezpośredni i brutalnie prawdziwy, w taki sposób, którego nie powiedzą wam kumple, bo zazwyczaj kumple niewiele wiedzą o kobietach. I tłumaczę też to, co chcą wam powiedzieć wasze partnerki, tylko po prostu przez emocje nie potrafią. Więc jeżeli chcesz takich treści, obserwuj mój kanał, wpadaj tam, ale tylko jeśli masz odwagę i jaja na to, bo to jeżeli nie jesteś pewny siebie, to ten kanał cię zmiecie. <laughs> Więc moi drodzy panowie, jeżeli macie jakieś pytania, jeszcze jakieś 10 minutek z wami jestem, możecie zadawać. Okej. Kolejne pytanie. Czy to jeszcze związek, czy już tylko współlokatorstwo? Słuchaj, no jeśli jedyną rozmową między wami są zakupy, ewentualnie dzieci, wiesz, organizacja i lokalizacja waszego codziennego życia, to no to wiesz, no to jest logistyka, nie relacja. Dlatego możesz zacząć nawet dzisiaj rozmowę o czymś, co was łączyło. Jedna rozmowa dziennie bez tematu, co trzeba załatwić, co jest do zrobienia.
Jacek pyta, czemu ona krzyczy? Oj, dużo o tym mówię, nie? Dużo o tym mówię na moich kanałach. Słuchajcie, ona krzyczy, bo jak mówiłeś do tej pory normalnie, to ty jej nie słuchałeś, tak? Czyli ona krzyczy, bo nie czuła się słuchana przez ciebie. Więc reaguj, gdy mówi coś pierwszy raz. Nawet jeżeli wydaje ci się, że nie chce ci się po prostu, albo wydaje ci się, że to nie jest temat ważny, to reaguj, bo ona krzyczy, kiedy już czegoś nie ogarnia, kiedy już jest trochę za późno, kiedy ona już nie jest w stanie sama czegoś dźwigać. Możesz sobie też pomyśleć, słuchaj, ile razy ona jedną rzecz jakąś do ciebie powtarzała. Przemyśl sobie, nie tak wiesz, z wyrzutem do ciebie, tylko tak serio. Pomyśl, ile razy była taka sytuacja, że ona coś do ciebie mówiła, a ty teraz wiesz, że kurczę, tyle razy z jej ust padały takie słowa, że może rzeczywiście coś było na rzeczy, a ja to przeoczyłem, bo tak też może być. Dlaczego ona mówi, że wszystko jest na jej głowie? Bo widocznie jest, bo ty czekasz, aż dostaniesz zadanie jak od szefa w pracy. Dlatego możesz stanąć przed lodówką, w kuchni, przed pralką i sam wybierz coś, co zrobisz, ale tak od początku do końca, zanim ona powie, że coś trzeba. Nie czekaj na instrukcję, tylko działaj. Czemu ona porównuje mnie do innych facetów? Może dlatego, że tęskni za mężczyzną, który działa sam z siebie. Zaskocz ją, zrób coś nieproszony. Nawet coś prostego. Wiesz, byleby to był twój pomysł, twoja własna inicjatywa. Cześć moi drodzy, witajcie. Lecimy dzisiaj. Odpowiadam na 15 pierwszych pytań. 15 prawd o poranku, brutalne prawdy o poranku, szczera prawda, tak jak na moich kanałach na co dzień znajdujecie. Czy można ją jeszcze odzyskać? Tak, ale nie słowami. Działaniem codziennym, bez scen, bez instrukcji, z własnej inicjatywy. Jak najbardziej, możesz ją odzyskać. Na przykład przez 7 dni możesz zrobić coś, co kiedyś dla niej robiłeś bez mówienia o tym.
Czy wystarczy, że przestanę robić, a to ją wkurza? Aha, to nie jest pytanie, sorki. U mnie wystarczy, że przestanę coś robić i to już ją wkurza. Wiesz co, ja myślę, że samo przestanie nie wystarczy. Raczej tu chodzi o coś głębszego i zacznij po prostu dawać to, czego według ciebie jej brakuje. Zamiast unikać błędów, nie bój się błędów, więc zamiast ich unikać i nic nie robić, spróbuj coś zrobić. Na przykład takim robieniem może być proste pytanie. Kochanie, co dzisiaj sprawiło ci radość? I wtedy zamknij się i słuchaj. Dzień dobry, drodzy panowie, dzień dobry, drogie panie. Mamy okolice 6 rano, lecimy z krótkim porannym live'em. Odpowiadam na 15 pierwszych zapytań. Na 15 pierwszych zapytań. I mamy kolejne pytanie. Dlaczego ona traktuje mnie jak wroga? Traktuje cię jak wroga. Czujesz się traktowany jak wróg. Pewnie dlatego, że czuje się przy tobie samotna. I zamiast się bronić, tak jak zaatakowany wróg, zapytaj, co się dzieje. I powiedz wprost, że po prostu nie chcesz z nią walczyć. I znowu milcz, aż ona się wypowie, o co jej tak naprawdę chodzi. I kochani, mamy pytanie 11. Hej, hej, dzień doberek. Mamy pytanie 11. Dlaczego ja czuję, że ona już się zrobiła zimna wobec mnie? Wiesz co, no przemyśl, czy przypadkiem nie jest tak, że od miesięcy ona już jest od ciebie emocjonalnie oddalona. Być może też fizycznie. Może być tak, że ona już od miesięcy uważa, że coś między wami jest nie tak, tylko ty po prostu tego nie zauważyłeś, bo z twojej perspektywy wszystko działa tak, jak ty tego potrzebujesz, tak jak ty uważasz, że powinno funkcjonować. Zastanów się dzisiaj, czy jest jakiś gest, który robiłeś na początku waszej relacji, który sprawiał, że jej buzia się uśmiechała i po prostu zrób ten gest dzisiaj i obserwuj jej reakcję. Bo może jej po prostu brakuje rzeczy, które jej dawałeś na początku waszej relacji. Wiecie, kiedy jeszcze była ta fascynacja, a teraz kiedy się już trochę zharmonizował związek, to po prostu jej może tego jakiegoś gestu brakować. Także dziś to zrób bez podpowiadania, bez odzywania się, po prostu zrób i obserwuj.
O, teraz mamy odważne pytanie od mężczyzny. Dlaczego boję się jej powiedzieć, co czuję? <clears throat> Boisz się jej powiedzieć, co czujesz. Pytanie, czy na pewno wiesz, co czujesz? Może po prostu nie wiesz, co czujesz i dlatego boisz się odezwać. Albo może czujesz, że to nie to. Albo może czujesz, że coś jest nie tak. I wydaje ci się, że nie wiesz, co czujesz, bo nie chcesz stanąć przed prawdą. W każdym razie możesz zapisać, słuchaj, 3 rzeczy. Zapisz sobie 3 rzeczy, których brakuje ci w tej relacji. Przeczytaj je sobie na głos, nawet jeżeli wiesz, to będą bolesne rzeczy. I po prostu zastanów się, czy ta relacja daje ci coś więcej, co jest w stanie zrekompensować ci tych 3 rzeczy, a w kolejnym kroku będziesz wiedział, dlaczego dalej jesteś w tej relacji. A w kolejnym kroku zastanów się właśnie, co ta relacja ci daje. Czemu wszystko kończy się jej fochem? <laughs> Prawdopodobnie dlatego, że ty się wycofujesz zamiast rozmawiać do końca, że nie jesteś w stanie wytrzymać jej wybuchu frustracji, mylisz to ze złośliwością przykładowo. Reagujesz tak, jak się reaguje na złośliwość, a jeżeli z jej strony to była frustracja, a nie złośliwość, no to ona się będzie jeszcze bardziej wkurzać. Także to, co możesz zrobić. Jeżeli nie jesteś pewny, czy jej zachowanie, dzień dobry Maja, hej, czy jej zachowanie jest frustracją, czy już złośliwością, to możesz obserwować w rozmowie, posiedź sobie tak 2 minuty w tych jej emocjach, w tym, co ona z siebie wypluwa. Nie bierz tego do siebie, nie analizuj, tylko po prostu posłuchaj chwilę, a na koniec możesz powiedzieć coś w stylu: kochanie, powiedz, czy chcesz, żebym zrozumiał, czy chcesz mnie tylko zranić? Słuchajcie, to jest w ogóle zdanie game changer. Zdanie, które rozbraja tak naprawdę każdą osobę atakującą nas. Nieważne, czy atakuje przez złośliwość, czy atakuje, bo czuje się sfrustrowana, zirytowana, samotna, zła, smutna, <sighs> zostawiona, rozżalona i tak dalej. Po prostu przerywacie takiej osobie i pytacie: chcesz mnie zranić? Chcesz mi zadać ból? Czy chcesz, żebym zrozumiał?
Bo ja chcę cię zrozumieć. I tyle. I po prostu czekacie i obserwujecie. I teraz, moi drodzy panowie, jeżeli jej zachowanie jest frustracją, to w odpowiedzi na takie wasze pytanie ona zmieni ton głosu, zmięknie i zacznie wam tłumaczyć, mówić, o co chodzi. Natomiast jeżeli to już jest, wiecie, złośliwość z jej strony, to takie zdanie albo ją zamknie i wyciszy, albo sprawi, że dostanie jeszcze większej kurwicy, to wtedy macie pewność, że to już jest złośliwość, a ze złośliwością trzeba inaczej docelowo postępować niż w sytuacji frustracji. Moi drodzy, przedostatnie pytanie, pytanie 14. Czekam na pytanie 14, jeszcze dwa pytania. Umówiliśmy się na 15 pytań o poranku, więc lecimy. Witajcie kochani na TikToku, witajcie kochani na YouTubie. Jeżeli macie jakieś pytania związkowe, pytajcie. Jeszcze dwa pytania. I przełączam się na kanał Anna Mazur Inspiruje i lecimy z tematem rozmów z mężczyznami, jak zbudować wypowiedź do mężczyzn, żeby nas rozumieli, ale w taki sposób, żeby nie manipulować, a jednocześnie zachować ich poczucie godności i okazać im szacunek, nie atakując ich pozycji hierarchicznej w naszej relacji. Czyli nie zabierać im pozycji partnera, nie stawiać ich ponad sobą ani poniżej sobą. Ok, pytanie 14. Dlaczego ona nie chce ze mną spać? Może nie czuć się dla ciebie ważna, może być bardzo mocno rozżalona, może nie czuć się przy tobie kobieca, może czuć się jak menadżerka życia domowego. I to są takie, słuchajcie, główne przyczyny, przez które kobieta przestaje patrzeć na swojego partnera jak na partnera również seksualnego. I wiesz, w tej sytuacji możesz na przykład zrobić coś takiego, zbuduj klimat. Nie powiem ci bądź romantyczny, bo to najczęściej dla mężczyzn nic nie oznacza, <laughs> bądź romantyczny, ale zbuduj klimat. Zbuduj przestrzeń, zbuduj lokalizacyjnie kawałek pomieszczenia, który będzie wyglądał inaczej niż na co dzień. No z takimi elementami, jakie kobiety lubią, tak? Czyli świeczka, coś fajnego do picia, przygaszone światła, muzyka, spróbuj. Po prostu próbuj, tak? Szukaj. Jeżeli ci na niej zależy, spróbuj. Nawet jeżeli czujesz, że to uwłacza godności mężczyzny robić takie rzeczy, to pamiętaj, że w relacji ty i twoja partnerka jesteś ty i twoja partnerka, a nie ty, ona i cały świat, który ciebie ocenia.
Moi drodzy, jeszcze pytanie 15 i kończymy naszego porannego live'a. <coughs> Mam wrażenie, że ona się broni zamiast słuchać. Co robić? <coughs> A przede wszystkim ona może się bronić, dlatego że czuje się zaatakowana. Tak samo jak jest w drugą stronę, nie? Mężczyzna zaczyna się bronić i atakować, kiedy czuje się atakowany. Więc następnym razem, zanim się do niej odezwiesz, czy zanim odpowiesz na jej pytanie, możesz powiedzieć coś w stylu, że kochanie, ja nie chcę cię atakować, ani nie chcę się przed tobą musieć bronić, więc daj mi chwilę, żebym dobrze zrozumiał, o czym mówisz i chętnie z tobą porozmawiam. Ok, moi drodzy, 15 pytań było, 15 pytań, 15 odpowiedzi. Poranne nasze spotkanie dobiega końca. Zapraszam Was jutro w okolicach przed 6 rano, więc trzymajcie się ciepło, pa pa.